Bo ja wiem, po prostu jedyna rzecz, jak jedynym sekretem jest po prostu praca. No to jest nad każdym poziomem.
Ciężka praca nad formą też.
Czy ciężka? Mhm. Najlepiej lubić swoją pracę, bo wtedy nie odczuwa się jej ciężkości, ale zanim się stanie na scenie, to tak naprawdę scen-, stanie na scenie i śpiewanie jest wielkim, e, jest tym ukonorowań-, ukoronowaniem twojej pracy. Jest wielką przyjemnością, radością. Natomiast zanim na niej staniesz, musisz wykonać dużo różnych prac, których nie widać. A jeśli chcesz mieć formę mając lat pięćdziesiąt, tak jak ja, no to nie ma zmiłuj. Trzeba wstać z kanapy, trzeba się ruszać, trzeba ćwiczyć, trzeba pamiętać o tym, że ciało jest przekaźnikiem emocji i twoim wielkim skarbem i szanować je. Nie mówię obsesyjnie o nie dbać, chociaż każdy niech robi, co lubi, ale uważam, że należy szanować swoje ciało, a ono potrzebuje ruchu, potrzebuje naszej miłości, akceptacji i zdrowia, czyli zbilansowanej diety, zrzucania ciężkich emocji z siebie, e, ładowania go pozytywną, dobrą energią, którą na pewno sport w nas wyzwala w dużej mierze. No i miłością, przytulaniem się, wszystkim tym, co jest dla nas miłe.
Oczywiście.